Witam w kolejnym filmiku perfumowym. Jeżeli chodzi o moje takie ostatnie użycia perfumowe, to ostatnio bardzo często, takie bym powiedziała, chłodnym lecie, ciepłej jesieni, może takich słonecznych dniach, ale w sumie dosyć chłodnych, używam zapachu, który ma swoją moc, taki dosyć rozgrzewający <laughs> charakter. Jest to zapach marki niszowej Serge Lutens, Datura Noir. I sięgam po flakon ten sprzed zmiany i ten po zmianie. Generalnie one są oba o bardzo dobrych parametrach. Jest to przepiękny, słodki, taki odurzający tuberozowy klimat, taki bym powiedziała mydełko tuberozowe z takim niuansem kokosowo-migdałowym, taka migdało-kokosowa tuberoza i to jest taki wydźwięk, bym powiedziała, słodkawego mydełka, ale takiego perfumeryjnego. Taki też mamy obecny na przykład w wycofanym Sicily Dolce & Gabbana, również tam jest takie właśnie słodkawe mydełko, ale pozostające w klimacie perfumeryjnym. Myślę, że bardzo ciekawy zapach i jeden z takich moich ulubionych, jeżeli chodzi o markę Serge Lutens. W ogóle markę Serge Lutens polecam, jeżeli chodzi o jesienne klimaty, o jesień właśnie zapachową, bo można znaleźć wiele ciekawych zapachów z nutami przyprawowymi, drzewnymi, na przykład szpilkówna, przepiękny taki właśnie las. Generalnie dużo ciekawych motywów i większość zapachów jest bardzo, bardzo ciekawa, bardzo udana. Mamy również taką, powiedzmy, żelazkową lawendę. Lawenda to jest taki motyw, który według mnie w różne pory roku może się fajnie sprawdzić. Również taki właśnie taki przeszywający, żelazkowy, świeży klimat, ale taki świeżo mocny, również na jesień. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.